Cześć siemaneczko, z tej strony Dejokus, a oto kolejny odcinek z Farming Simulator 2015. W tym odcinku znajdujemy się na mojej mapie Harzykowy i zajmiemy się sianiem nawozu na polach. I tak jeszcze z góry chciałem przeprosić za to, że nie było tak długo odcinków, ale Camtasia mi tak wyrenderowała film, że się wrzucał prawie tydzień, ponad tydzień i się nie wrzuci, bo wyskoczył jakiś błąd. No ale dobra, nie przedłużając, przejdźmy do pracy. Będziemy... Ten Ursus C-330 to jest mój edit, dodałem do niego kabinę, brudzenie się i tak dalej, i tak dalej, wszystkie inne rzeczy, parę poprawek bym musiał mieć. No, i takim zestawem dzisiaj pojedziemy siać nawóz. Siewnik, no trochę tekstury źle nałożone na tym siewniku są. Sipma N610 Antek. O, sobie pojedziemy tu drogami na dół. Mapa jest jeszcze w stanie pracy, ale już tak w międzyczasie, bo już dosyć dużo mam zrobione, mogę coś nagrać, więc... Tu główne gospodarstwo. Takie. Jak to u mnie na Kaszubach jest taki dosyć górzysty teren, no więc takie mapy też robię, że są górzyste. O, tu z górki na dół zjechać. Po tych polach już testy robiłem, jakaś ciężka orka, żniwa i tak dalej, i tak dalej. Na tych polach skośnych mocno robiłem. No i no, ciągniki jadą, więc się nie są takie słabe, jak się wydaje. Jak mogłoby się wydawać. No, u mnie to pole akurat jest odwzorowane tu niedaleko mnie, obok mojego domu, takie jest pole właśnie. I też właśnie dzisiaj, kiedy to nagrywam, jest poniedziałek i dziś 15. Dzisiaj właśnie zacząłem ferie, więc może będą się pojawiać częściej odcinki, też zależy od mojego internetu. No i właśnie, jeszcze do siania nawozu będziemy wykorzystywali big bagi, które już zawiozłem sobie na pole. Jest taki większy sprzęt CT4011, Deutz-Fahr chyba 6.11, nie wiem teraz. W każdym razie ten, co Brączek używa na serii Typowej Polskiej Wsi V3. Ogólnie ciągniczek bardzo fajny, chociaż trochę bym musiał go jeszcze dopracować. Kabinę chyba trochę zmniejszyć, bo taka duża się wydaje, o. Tam sobie pojedziemy, tam stoi ZT z przyczepą z big bagami, Deutz-Fahr. Też jest do ładowania big bagów z chwytakiem.
I sobie na tych dwóch polach, co tutaj są, to pole i tutaj to pole za rogiem, na tych dwóch polach będziemy siać nawóz. Dobra, to sobie zajedziemy. O. Do Deutsche Fahrer. No, trochę tak można było bardziej dopracować, albo te big bagi, żeby tak nie latały. Bo to strasznie jest. Spróbuję to tu jakoś wysypać. No tak się nie da. Myślałem, że się da. To było dużo bardziej realnie. A tak to o. No. Taki bardzo ładny. Może nieładny. Fajnie to wygląda jak pusty big bag. To sobie zaraz na przyczepę od razu władować. O. Coś się zblokowało. No ja wiem dlaczego. Dobra, niech leży na przyczepie. Sobie teraz to posiejemy. Może, nie wiem, zobaczę, może... Tego tam nie widzieliście, tak wiem. Może wysieję całą tą przyczepę, nie wiem jeszcze. Dobra. No to zaczynam siać. Też. Mapa według mnie bardzo ładnie wyszła, może tak trochę jest oddalona od polskiego klimatu, ale... No to polska mapa, bo w moim regionie to jest w południowej części województwa pomorskiego. Ten siewnik za szeroko nie sieje, ale dobra, da się przeżyć. Możecie pisać w komentarzach, czy się mapa podoba. Co można byłoby dodać, jakieś dodatkowe rzeczy, bo na przykład tam, gdzie mam dużą część lasu, żeby to aż tak nie lagowało, to w tamtych miejscach postawię jakieś dodatkowe rzeczy. Na przykład już postawiłem zamiast lasu biogazownię, jakiś zboża. Później jakieś ruiny jakiegoś zamku. Chociaż w sumie u nas też jest dużo takich właśnie Starych jakichś rzeczy, ruiny czy coś. Właśnie tu w tych okolicach dużo tego jest, jakieś, nie wiem, okopy, stare bunkry. No, takie rzeczy też właśnie na mapę dodam. Żeby tak nie lagowało, nie muliło przy tych lasach, bo w końcu lasu? Las? Nie wiem, jak to odmienić. Bo tutaj w tych okolicach, co ja mieszkam, to jest bardzo dużo drzew, o. No już się skończyło, dobra. W sumie to, nie wiem, powinno starczyć tutaj. Sobie kolejnego Big Baga wziąć. Ach, zapomniałem, żeby odblokować. O, teraz powinno być dobrze. No. Postaram się jeszcze dzisiaj dodać ten odcinek, bo poprzedni odcinek, jak już pewnie... Co ja zrobiłem? Poprzedni odcinek renderowałem w Camtasii i Camtasia wyrenderowała właśnie tak tyle ważący odcinek, że to po prostu nie do pomyślenia jest, żeby tyle jeden odcinek ważył. Jeden film, 15-minutowy w dodatku. No. O, nie, o, dobra, tutaj mamy. Nie wiem. Według mnie mapa właśnie taka na średnie duże maszyny, bo też tu niedaleko mojego domu leży taki PGR. No w sumie no, jest to PGR. Też no mój kuzyn tam pracował, no tam dosyć dużo właśnie Chojnice, pewnie też nie wiem, czy ktoś jest, możecie pisać, czy ktoś jest właśnie z tych okolic, Chojnice, te okolice i tak dalej. Wiem, kto na pewno jest, chociaż to jest trochę dalej jak Chojnice. O, chodzi mi głównie tu o Brączka, to jest Bytowa, a do niego mam 50 km, no niecałe 50 km.
O, i tak już planuję, może sobie w tym tygodniu sobie powinienem, już kamera do mnie powinna przyjść, więc zrobię jakiś unboxing i zobaczę, co z tego wyjdzie. Później z kolegami jeszcze tam planuję, żeby sobie objechać jakoś okolice tutaj 50 ścieżką rowerową, 50 km około trasa. Też może coś z tego nagram. Albo ogólnie takie trasa 3 km blisko mojego domu, żeby przedstawić te wszystkie pola, co tu mam. O dobra, już sobie na kolejne pole objedziemy. Bo w sumie mogę nasypać nawozu, bo się szybko skończy. No więc tak, jak będę miał tą kamerę, to objadę te wszystkie pola dookoła domu, co są, zaprezentuję. No. Worki od big bagów tam leżą, od nawozu. No. Szkoda tylko, że te big bagi tak mocno latają. No. Dobra, już nie będę tego na przyczepę wrzucał, bo dobra, sobie pojedziemy już na drugie pole. O, może teraz tak ze środka, z kabiny. Ogólnie tą 30 mam tak przerobioną, że to jest właśnie wersja z taką kabiną, wersja z daszkiem, czyli oryginalna jaka jest, i jeszcze wersja bez kabiny. Wersję bez kabiny to właściwie to był pierwszy Ursus, jakiego ja przerabiałem, to dodawałem do 30 właśnie kabinę. Bo miałem taką fajną 30 bez kabiny tutaj do LS-a. I właśnie ją wtedy przerabiałem. O. Widać, wiosna ładna, drzewka zielone. Na dworze może aż tak dobrze nie jest, bo ciągle pada, deszcz, mokro. No. Później może w następnym odcinku sobie zrobię jakiś siew zboża. Sianokosy później będą. No to może być jeszcze jakieś opryski, nie wiem. Co tu jeszcze na tej mapie można robić.
Ogólnie to, co teraz na mapie robię, to staram się jak najbardziej odwzorować. To gospodarstwo chyba już trochę przerobię, żeby było właśnie takie mniejsze maszynki, bo to póki co jest na takie bardzo duże maszyny. No, na początku właśnie chciałem grać na case'ach, ale później jednak stwierdziłem, że to mi się nie opłaca, bo to będzie, jakby to powiedzieć, no nie wiem. No, na case'ach po prostu będzie już za dużo gospodarstwa. Miałem fajnego case'a Magnuma i ten case był 200-konny właśnie, na nim nagrywałem ten odcinek z typowej polskiej wsi V3. Talerzowanie nieużytków, tamtym case'em nagrywałem, właśnie widać w jakim... Właściwie nie widać, bo ten odcinek nawet nie wyszedł. Może później coś spróbuję nagrać jeszcze, ale wtedy już nie będę renderował w Camtasii. To nie wiem, powiedzmy Vegas Pro. Albo to tak jak wcześniej renderowałem w Windows Movie Maker. Gdzie by to jeszcze na jakie pole pojechać? Chyba wiem gdzie. Dobra, sobie napełnię. No w sumie chyba ogólnie ten odcinek już ma. Sorry za krótkie cięcie, ale coś mi wyskoczyło, musiałem to wyciąć, że tak powiem. No. No co ja teraz nie wiem. Mamy już prawie 15 minut, to sobie coś tam jeszcze... No, nie tego ciągnika. Coś tam sobie jeszcze jakieś pole obsiejemy. Jak będzie jeszcze można kończyć odcinek już. W najbliższym czasie spróbuję jeszcze jakiś odcinek z innych gier nagrać, no jeszcze nie wiem z jakich. O, właśnie, też niedawno sobie kupiłem taką grę jak Mechanik Maszyn Rolniczych, to z tego może coś nagram. No teraz worek się aż tak mocno nie buja. Znowu pomyliłem klawisze. Zamiast nacisnąć B, nacisnąłem Q. O, sobie. O, sobie posiejemy jeszcze ten jeden siewnik nawozu, no i będzie można kończyć odcinek. No fajnie te big bagi wyglądają. Sobie wskoczymy na ostatnie pole, no.
O, może tutaj jakieś... Na tym łące akurat bardzo fajne są sianokosy. Tam, jak widać, kawałek błota jest. Tak o, z góry pokażę, tam widać, o, błoto. Też takie. Może, o właśnie, może później jeszcze na innych polach, bo to jest takie, że te pola są w dole bardziej takie mokre. Tam na górce jakieś pola właśnie sobie posiejemy. Jakiś nawóz, może, o właśnie, w tej mapie fajnie by była seria leśna. No to najpierw powiedzmy, bo tam na górze tam jest ogólnie ulica Bytowska. No, w grze jeszcze tej nazwy nie ma nigdzie napisane. W każdym razie będzie to mapa miejsko-wiejska. I już miasta kawałek mam. Wioskę, no w sumie wioskę muszę zrobić, jak chcę dojść na takie bardzo fajne łąki. Ja tu to pole kawałek pole obsieję. Zobaczę, na ile siewnik starczy. Tu ogólnie w tej okolicy jakby się mogło wydawać taki naprawdę bardzo górzysty klimat jest. Może też to... Po tych polach akurat fajnie te pola takie strome wyglądają. Pewnie nagram jakiś odcinek z tego właśnie tego pola, to jest moje dobudowane już do gry, bo tu normalnie jest taki zalesiony kawałek, ale żeby właśnie tak nie lagowało gry, może tu jakieś inne obiekty wstawię. To pole raczej zmniejszę, zlikwiduję. Albo coś tego typu, o. Takie bagienko jak widać jest. Tu w zeszłym roku, nie, 2 lata temu, tak po tej stronie co zaraz tu będę jechał, to jak talerzowałem John Deere'em 2130, tak trochę mi tutaj ślizgiem szedł. I dopiero jak skończyłem talerzować pole, czy właściwie nie jak talerzowałem pole, tylko jak przy zwozie słomy, bo to było tak latem jeszcze. Przy zwózce słomy się skapnąłem, że ja to wszystko robiłem tutaj, talerzowałem to pole, tą dużą górę tamto pole, wszystko z wyłączonym przednim napędem. Nawet już się skończył. No w sumie się jeszcze tam przebiegnę. O, dobra, wpadłem. A.
To właśnie już z takim akcentem jak tu, o, bardzo ładny Deutsche Fahr z wysięgnikiem do Big Bagów i Big Bagi. No to z takim akcentem to skończę ten odcinek, no bo to już 15-minutowy i przepraszam bardzo, że nie było tak długo odcinków, no ale tak to już jest z takim dostawcą internetu, więc łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie, jeżeli się podobało, trzymajcie się, cześć!